Jak zacząć oszczędzać? Przede wszystkim musisz zrobić porządek w swoim domowym budżecie, bo nie ma sensu wrzucać nowych pieniędzy tam, gdzie wszystko cieknie jak z durszlaka. A więc sprawdzamy, ile mamy pieniędzy, ile nam przychodzi, na co je wydajemy i tak robimy, żeby mieć nadwyżkę w domowym budżecie. Druga rzecz, musimy zacząć oszczędzać pieniądze w sposób bezbolesny, a więc wpłacasz pieniądze na konto oszczędnościowe w ramach zlecenia stałego. pięć albo dziesięć procent pensji po prostu automatem idzie na oszczędzanie. I trzeci tip, wykorzystuj prezenty, które dostajesz od podatników. Jeśli mamy konta takie jak I K E, konta takie jak I K Z E łączące się z ulgami podatkowymi, korzystajmy z tego. P P K, czyli oszczędzanie z dopłatą, dopłatą pracodawcy, korzystajmy z tego. Jeśli ktoś nam daje prezenty, to trzeba te pieniądze, te, te prezenty umieć podnieść z ziemi i umieć na tym zarabiać. Polecam.